Chciałabym powiedzieć wszystkim, żebyście próbowali, żebyście próbowali, sprawdzali, nie, nie bali się, niezależnie od tego, ile macie lat. Nawet jeżeli wam się wydaje, że to jest tylko dla młodych i że dla was już się skończył ten etap, ponieważ to jest niesamowity kop, kiedy odzyskujesz tą świadomość i ekscytację nauki nowych rzeczy. Nazywam się Kasia Dzwonek i na co dzień pracuję w I T. Już od piętnastu lat pracuję w I T jako Senior Product Manager w Just Join I T, czyli firmie zarządzającej portalami z ogłoszeniami o, o pracę. I każdego dnia współpracuję zarówno z zespołami U X-owymi, jak i z programistami, Q A, działem sprzedaży, biznesem po to, żeby tworzyć rozwiązania, które naprawdę pomagają ludziom znaleźć lepszą pracę. Na początku, jak czat się pojawił, no to zaczęłam robić takie bardzo podstawowe rzeczy i mniej więcej wiedziałam, co to jest Midjourney, korzystałam z czata, pojawiały się jakieś być może aplikacje do, do robienia prezentacji, trochę wspomagałam się na przykład Beautiful A I w przypadku prezentacji, którą robiłam na I Love Marketing w zeszłym roku. Ale bardziej używałam tych narzędzi z ciekawości, a nie świadomie. To był taki trochę gut feeling. Wszystko zmieniło się, gdy zaczęłam ten kurs, bo taki switch mi się w głowie przestawił. Na początku było tak, no dobra, to męczyłam się z tym dwie godziny, to może już przestanę się męczyć i spróbuję jakiegoś narzędzia A I. A teraz jest tak, no dobra, to siadam do A I. I to są pierwsze rzeczy, których otwieram. To jest dla mnie taka, taki partner w pracy na co dzień. Korzystam z, te, w tego, z tego w tej chwili do analizowania danych, do robienia jakichś makiet. I najważniejsze, że to totalnie zwiększyło moją skuteczność i przyspieszyło moją pracę. Ja w pewnym momencie poczułam, że wszystko w mojej obecnej pracy zaczyna się trochę kręcić w kółko. Ja już wiem, jak dowieść projekt, wiem, jak prowadzić zespół, jak pogadać z biznesem, żeby wyciągnąć od nich informacje, czego potrzebują, ale co dalej? Po prostu stałam się tylko product managerem. I A I pojawiło się jak taka trochę iskierka nadziei, bo pomyślałam, że to jest coś, co może zmienić moje zasady gry. I zaczęłam grzebać, testować i ta ekscytacja, której dawno już nie czułam, wróciła, bo mi to pozwoliło połączyć moje techniczne wykształcenie i doświadczenie z tą taką kreatywną częścią. I nagle znowu zaczęłam coś budować, eksperymentować i trochę zadziwiać sama siebie i otwierać się na rzeczy, których już dawno nie próbowałam, wychodzić poza schemat.
Turbodoładowanie. To jest taka pewność siebie w korzystaniu z tego, że to jest też coś dla mnie. Ja mam w zespole ludzi, którzy mają po dwadzieścia parę lat. Ja bym mogła być mamą <laughs> ich w większości. I tak trochę w pewnym momencie myślałam, że dla mnie ten świat już się zamknął, że to są już takie nowości, które dotyczą tylko młodych ludzi, a to przestało być dla mnie dzięki temu kursowi jak takie magiczne pudełko. Zaczęłam to wszystko rozumieć, co się dzieje pod spodem, co się dzieje pod maską. Dał mi taką strukturę, którą wcześniej robiłam troszeczkę na czuja i na chybił trafił, a tutaj wszystko po prostu trafiło na swoje miejsce, po prostu wskoczyło w odpowiednie klapki. To była taka praktyczna szkoła robienia rzeczy z A I, no i do tego świetna społeczność. Mnóstwo totalnie inspiracji, wymiany wiedzy, testowania, taki vibe, który daje mocnego kopa, no i oczywiście prawdziwy promyk tego kursu, czyli Maria, której wiedza, otwartość i charyzma działają jak taki totalny zastrzyk albo pigułka skoncentrowanej motywacji. Ten kurs zmienił to, jak pracuję i jak myślę o swojej roli w zespole. W tym momencie A I jest częścią mojej codzienności. Jak otwieram komputer, to pierwsze co robię, to odpalam M C P do Figmy i do Jiry, żeby można było w Claudzie, już nie, nie korzystam z Jiry do tworzenia zadań, tylko piszę do Claude'a, żeby mi napisał zadanie, bo wiem, że on do tego, jak zrobi, zrobię sobie dobrze środowisko i dam mu pewien kontekst, to jest mi w stanie dopisać pytania, o których ja nie pamiętam, które powinnam zadać, a, a zadaję też tak czasami proste i ogólne, na które naprawdę byśmy nie wpadli, bo za bardzo jesteśmy wdrożeni w produkt. Też jestem na etapie aktualnie tworzenia bota, który będzie odpowiadał wewnętrznie na pytania na takim wewnętrznym naszym kanale supportowym. I jestem w trakcie tworzenia bota samej siebie, bo wpadłam na taki pomysł, że nakarmię A I moimi informacjami, w sensie statusami projektów, kto się czym zajmuje, co jest na jakimś etapie i jak pojadę na urlop, to jak komuś się coś przypomni, to zawsze będzie mógł mojego bota zapytać, co się dzieje. A więc staram się na każdym, nawet w zeszłym tygodniu zostałam poproszona o stworzenie jakiegoś z burzą, na burzę mózgów pomysłu na nowy produkt i na początku odpaliłam sobie prezentację i zaczęłam pisać, a potem sobie myślę, nie. Odpaliłam Bolta i zrobiłam w dziesięć minut stronę internetową, która pokazuje mój pomysł, która jest klikalna, gdzie można się zarejestrować i to wszystko po prostu wskoczyło na swoje miejsce i co ważne, zauważyłam też, i to też jest duża dawka tego kursu i My żyjemy w I T w bańce. Żyjemy w bańce wiedzy o A I i tylko mam wrażenie, że cały świat zewnętrzny dookoła trochę coś tam wie, ale nie korzysta z tego tak jak my. I staram się i w, wśród ludzi w firmie poszerzać tą wiedzę, ale też wśród przyjaciół. I ostatnio nawet na babskim wyjeździe zrobiłam godzinną prezentację dziewczynom na temat narzędzi A I-owych i jak można z nich korzystać i czym się można posiłkować w pracy. Więc wiem już teraz, że to nie jest żadna czarna magia, że to wszystko jest dla nas, że to wszystko może nam pomóc i że warto o tym mówić głośno i szerzyć, bo daje kopa energetycznego.